Szczęść Boże, bracie. Witam Cię. Spotykamy się w Czerwińsku. Przed nami jest dzisiaj piękne spotkanie, tak, rodzinne, organizowane właśnie przez Wspólnotę Wojowników Maryi z Płońska. Czy możesz kilka słów coś powiedzieć na temat tego spotkania?
Tak, spotykamy tu się w Czerwińsku, w Sanktuarium Matki Bożej, na spotkaniu rodzinnym Wojowników Maryi, bo zależy nam na tym, żebyśmy nie tylko my jako Wojownicy Maryi, jako mężczyźni razem się spotykali, budowali swoje relacje, ale także żebyśmy razem z całymi rodzinami mogli się spotkać, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, żebyśmy razem zaczęli żyć jako wspólnota Wojowników Maryi z całymi rodzinami.
Tutaj mamy od zaplecza. Proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co panie dzisiaj dla nas przygotowały?
Wafelki!
A ona do mnie z nożem szła.
Nie, nie, to nieprawda.
Podobnież mówią, że gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
No podobnież.
Ja coś. Ja ci mogę pożyczyć swoje okulary, jak ty uważasz, że tutaj nie ma co jeść. Rozejrzyj się dobrze.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. A kogo my tu mamy? A kogo my tu mamy?
Niepokalany, pokalany.
Krzysiu, jaki masz ładny balon.
Dziękuję, dziękuję. Tak, tu jest, tu jest właśnie Jarek, który będzie prowadził dla nas konferencję o zagrożeniach duchowych. Może Jarku byś chciał powiedzieć parę słów, o czym będziemy mówili gdzieś szerzej, bo ja gdzieś na początku próbowałem powiedzieć, może nie do końca wszystko wiem, jakbyś tak mógł w paru słowach dopowiedzieć.
Będę trochę wprowadzał w tematykę związaną z problematyką zagrożeń duchowych. Trochę tematów będzie o zagrożeniach, które istnieją teraz dla dzieci, czyli o odpowiedzialności rodziców za dzieci, o świadomości rodziców i o tym, że rodzice mają duchowy obowiązek, żeby chronić Dzieci, przede wszystkim dzieci i młodzież też przed tymi zagrożeniami, które wynikają z dzisiejszego świata, z tego, z, ty, z tego świata, które nam daje nie te wartości, które pochodzą od Pana Boga. I będę chciał z tą tematyką Was właśnie zapoznać i żebyśmy trochę mieli większą świadomość, jak z tym walczyć i jak chronić siebie i swoje dzieci.
A więcej dowiemy się na konferencji.
Tak, dokładnie.
Tak jest. Także uważam, że będzie piękne spotkanie, owocne spotkanie i będziemy czekać na owoce tego spotkania.
Amen.
Z Panem Bogiem.
Dzień dobry. Dobra kawa? A które ciasto jest niedobre?
Nie ma takiego. Nie ma. Nie znajdzie się.
Tak, ale się, ale nie było.
Tarczy była kultury, kręcisz, wybierasz najpierw kolor.
Dawaj.
Zielony kolor. Pani miła się odsunie, pani miła. A melodyjka taka. Alabare, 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 a mi Señor. Alabare, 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 alabare. Murzynek Paweł w Afryce mieszka, żartowa stówę, ten nasz koleżka, czy się pilnie przez całe ranki z Łęczyńskiej lepszej czytanki. La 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 la.